Chris? Chris, skarbie! Pora już wstawać. O nie! Czy to jest nóż? Nie! Chris, wiesz może, kto zjadł ciasto? Oraz co twój nóż robi w pustej blaszce? Och, Chris, mam znowu zamknąć piekarnię na kłódkę? Pośmialiśmy się, ale teraz już wstawaj, czas iść do szkoły. Krzysiu DELTARUNE. Dzień dobry, widzowie, tak, to ja wróciłem. Krzysiu DELTARUNE! Krzysiu DELTARUNE. Dzień dobry, widzowie, w kolejnym odcinku nie z chapteru, pierwszym odcinku z chapteru drugiego. Dokładnie tak. Jezu! Ale ja chciałem nagrywać, wcale nie. <laughs> O. Jak się... Szkiełko, nice. W twojej kieszeni znajduje się odłamek czegoś dziwnego. To jest ten Shadow Crystal, dokładnie. Ciekawa reakcja w ogóle, ciekawy żart, nie? Bo wiecie, bo w pierwszym chapterze Krzysiu wyciągnął nóż pod koniec pierwszego chapteru i wsadził mnie jako dusza do tej klatki. Niemiłe to było z jego strony. I wiecie, takie śmieszne, haha, bo Krzysiu zjadł ciasto. Haha. No, wcale nic nie zrobił innego. Dobra. Na pulpicie znajduje się folder o nazwie Moja epicka gra. Większość grafik jest naprawdę słaba. I ostatni boss jest stworzeniem z ogromnymi tęczowymi skrzydłami. Ta gra raczej nigdy nie zdobędzie większej popularności. No, no. Nie ma to jak jechać po swojej własnej grze, nie? No. Nawiązanie do Undertale, dokładnie. Ju! Krzysiu, ta istota jest zwana tobą. Co jest? Co? Że chodzi, że teraz... Co? No to ta, żeby duszą jesteśmy, dokładnie. Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. A, tylko jeszcze trzeba coś zrobić. Dobra, zaliczone. Możemy iść do szkoły. Kwiaty... No nie no. Wrzuciła kwiaty od Asgora do śmieci. Ty głupia. Moja mamo. On cię tak kocha. On chce być z tobą. No, wiadomo, co się będzie pod koniec czwartego chapteru działo. Dzikie densy. Spoilery. Możemy już jechać? Ta, możemy, mamo. Ja nie wiem, jak ty mnie zrodziłaś, ale dobra. Nie będę się pytał. Cześć, klasa. Cześć. Chris, ty żyjesz! Martwiłam się po twoim wczorajszym zniknięciu.
Może lepiej porozmawiajmy o tym po zajęciach. Cóż za przepiękna szkoła. Co z tego, że wszyscy wracamy do tego... Nie, bym użył mocniejszych słów, ale do tego więzienia za 2 tygodnie. Jej. Tak. Więc przypomnę wam o tym strasznym miejscu w tym odcinku. No, piękna szkoła. Hej! Hej, co ja źle to przeczytałem. Hej, Chris! Gdybym wiedziała, że się spóźnisz, to też bym nie przyszła na czas. Suzy, proszę nie kop swojej ławki. Traktuj szkolną własność tak, jak traktujesz inne osoby. Okej. Następnym razem będę celować w serce. A. Dokładnie. Nie, to nie miałam na... W każdym razie, dzień dobry, klasa. Mam dziś dużo materiałów, mamy dużo materiałów do przerobienia. Nie przypominaj mi, proszę. Wczoraj skończyliśmy czytać na stronie 142. Jesteś chętny, by kontynuować? Ja chyba... Ja bym mogła. Czekajcie, widzowie, ja muszę...
Muszę się ustawić do roli Berniego.
Ach, nie kłopot się, Noel. Dzielnie wezmę na swoje barki to upokorzenie. <laughs> Nie trzeba, sama to...
<clears throat> Strona 142.
Były to czasy najlepsze, były to czasy najgorsze. Czasy ostateczne, czasy beznadziejne. Czasy średnie, czasy niepewne, czasy mietne. Ach. Kiedy tego słuchasz, czujesz, jak twoje oczy się zamykają. Dokładnie. Życzę wam miłego dnia. O Jezu. Ale przespaliśmy. I proszę, pamiętajcie o swoich projektach grupowych. Och, Chris, czy wszystko gra? Ja nie mogę, ja się muszę przyzwyczaić. To jest Chris, to nie jest Krzysiu. Krzysiu. Spanie przez całą lekcję to do ciebie niepodobne. Ale nie jestem na ciebie zła, tylko trochę się martwię. Zwykle przesypiasz tylko początek lekcji. Chris, gdzie cię wczoraj zabrała Suzy? Wiesz, taka długa historia. No, w szafie siedzieliśmy. No. Dopisz sobie resztę ten. Da, naćpaliśmy się po prostu. Byliśmy na haju. <laughs> Przepraszam za takie brzydkie słowa. Boże, co ja gadam? Ja nie jestem taki. Już mnie dusza przejmuje. Jeśli nie chcesz mi powiedzieć, to nie będę naciskać. Wiesz, że jestem zaniepokojona. Jeśli Suzy... Już chciałem Zuzia. Jeśli Suzy sprawia ci kłopoty, to okej, ja zbyt wiele z tym zrobić nie mogę. <laughs> Ale pamiętaj, że zależy mi na tobie, okej?
Tak. Cześć. No to powiedzmy, naskarżmy. Chris! Chciałem znowu Krzysiu powiedzieć. Czy to, że jesteś w parze z Suzy, przeszkodziło ci w tej nocy w wysypianiu się? <laughs> Nie, no przy Suzy nie mogę. Nie. W sumie teraz wysypiam się lepiej. Co, Chris? To dobrze, cieszę się. Ale niech zgadnę. Pewnie Azjer. Już chciałem powiedzieć, nieważne. Zadzwonił wieczorem i długo rozmawialiście. A, no tak, to aktualnie niemożliwe. Mam nadzieję, że w końcu naprawią ten internet. Nie chcę dłużej żyć jak jaskiniowcy. Dobra, co tam chowasz w tym komputerku? Zobaczmy. O, tapeta została zaktualizowana. Nie sprawdzałem tapety. Napakowani bohaterowie są teraz oddaleni od siebie o 10 cm. Pojawiła się też chmurka dialogowa o poprawnym dystansie na szkolnej podstawówce. Tańcówce, nie podstawówce. Co? Zastanawiam się, czy twoja mama mogła mieć jakiś wpływ na tę zmianę. Nie. Dobra, koniec. Cześć Zuzia. Cześć Zuziu. Patrzcie, kto wreszcie się wyłonił, szkolny zombie. Panie przez całą lekcję jak trup, nieźle sobie pogrywasz. Coś nie tak? Błukające się myśli nie pozwoliły ci zmrużyć oka, co? Hehe. Mi też! <laughs> Już chciałem Krzysiu. Mi też! Nie Krzysiu! Nie wypadajcie mi słuchawki z uszu! Idź tu. Ja chcę rolę Zuzi. Nie Krzysiu, tylko Chris. Mi też Chris! Jak niby miałem zostać po wczorajszej przygodzie, nie pluj! Każda godzina wciągnęła się w nieskończoność. To wszystko naprawdę się wydarzyło? Lancer, Ralsei, reszta, czy oni nadal? Słuchaj, pewnie myśli teraz o tym samym, prawda? Dawaj, lecimy! Jo, przygoda! Oh yeah. Dokładnie, widzowie. No dobra, Chris. Nadeszła ta chwila. Wszystko, na co czekamy, jest za tymi drzwiami. Jeśli otworzymy, a w środku nic nie będzie, to czy nadal będziemy... Walić to! Wejdźmy tam wreszcie! Suzy? Tak? O nie. Dobra. Czas się stać najbardziej tolerancyjny jak mogę. Co ja w ogóle robię? Przepraszam, widzowie. Czas się stać najbardziej tolerancyjny jak mogę, bo jestem tolerancyjny. Tak. Noel, hejka! Co ty do cholery tutaj robisz? Wybacz, że ci zawracam głowę, ale ja... No wiesz, po prostu razem z Berblin idziemy do biblioteki, żeby trochę się przygotować do naszego projektu. Może chcesz się do nas przyłączyć?
O, Chris, oczywiście, ciebie też zapraszamy. Wiesz, jesteśmy trochę zajęci. Chris, szybko, pomóż mi, co mam jej powiedzieć. Spędzamy w dwójkę czas w schowku zbrodnie. No wiesz, odpoczywamy sobie samotnie w schowku. Dwójka znajomych odpoczynek w schowku, nic niezwykłego. Będziemy się bawić szczotkami i innymi miotłami. Ach, no wiecie, to brzmi bardzo... Życzę wam miłej zabawy. Ja będę w bibliotece. Chris, jeśli możesz przyprowadzić ją tam później, wiele by to dla mnie znaczyło. Hej, zaczekajcie, zaczekajcie jeszcze. Suzy, ja mam coś dla ciebie. Trzy pytajniki nienawiści. <laughs> Och, do zobaczenia, papa! Yo, dostałaś pudełko. To śniadaniówka? Pełna kredy. Ona miała kredę przez cały ten czas. I nie dała jej Alphys. Co to ma znaczyć, Chris? To jest konspiracja. To jest konspiracja, jak widziałem ostatnio na YouTubie miniaturkę konspiracja w Hometown. Nie no, pozdrawiam tego użytkownika czatu YouTube'owego. Nie, nie. No teoria, tak, no nie będę oceniał. No, konspiracja może tu być, no nie wiem. Zależy, jak ktoś woli. Ja nie oceniam. Masz ty to będziesz dźwigać. W sumie ja w sumie nie robię lepszego kontentu. Ja robię gameplaye, co wy chcecie? <laughs> Masz ty to będziesz dźwigać. To była kredę. S. Chwila, Chris. Co to kurde było? Dlaczego Noel zaprosiła mnie do wspólnej pracy nad projektem szkolnym? Czy ona ma nie po kolei w głowie? Umyślnie chce nie zdać? Chwila, chwila, moment. Chris, czy to tylko ja zauważyłem, jak zestresowana była i że rumieniła się? Ty też się zarumieniłaś. Chris, myślisz, że ona zna największy sekret? No wiesz, ten o ciemnym świecie. Cholera, to nie może wyjść na jaw, Chris. No wiesz, ta nasza prywatna sprawa. Nieważne, dość już tego pitolenia. Lecimy! Zium. Dokładnie, lecimy do mrocznego świata. Ale, kurde. Cudowny obrazek. O mój Boże, czerwone oko! Czerwone oko Krzysiu miał. O Jezu. Czy to jest czara? <laughs> Czara referans? Torie referanse? <laughs> Dobra, chodźmy.
Dzień dobry. Witam serdecznie. Wróciliśmy po jednodniowej przerwie. Wreszcie jesteś. Chris, Suzy! Tyle się nie widzieliśmy. To tak z kilka tygodni? Tak, ile minęło, może nie dzień. Och, to krótko, prawda? No wiesz, nigdy wcześniej nie miałem przyjaciół. Więc też nigdy nie czekałem tak długo, by ich zobaczyć. Dobra, następnym razem spróbuję nie dać ci umrzeć z samotności. Założę się, że Lancer też na nas czeka. No, gdzie on jest? Hej, chwilunia. Gdzie jest Lancer? Takie auto. Gdzie są wszyscy? Nie martw się, Suzy. Zobaczysz ich niedługo. Poczekaj tutaj, dobrze? Spoko. Hej, lepiej, żeby to nie było jakiś żart. Chris, muszę cię o coś poprosić. Wróć do jasnego świata. I do starej klasy na wschód, do drzwi od schowka. A skąd ty to wszystko wiesz? <laughs> Będę w środku, zbierz wszystkie... Będąc w środku, zbierz wszystkie przedmioty z podłogi. Przynieś je tutaj, nie będzie to problemem? Ty da dużo wiesz, ty... Nie kozico. To tutorial. Baranie. Co ja gadam? Cześć. Chris, idź do starej klasy i przynieś tu wszystko, co tam jest. Wczoraj przeniosło cię do niej po wyjściu z ciemnego świata. Kieruj się w prawo po wyjściu ze schowka. Dokładnie, cześć Zuziu. Hej Ralsei, kiedy założysz swój kapelusz? A co, wygląda w nim bardziej uroczo? Nie, znaczy... Czy może to bez niego wygląda bardziej uroczo? Fajnie byłoby widzieć ciebie mniej. Zaraz cię zarumienię. <laughs> Tak, dobra, idziemy. Tylko jeszcze czekajcie widzowie, ja muszę coś zrobić. Nikt nie patrzy. Przytulić manekin. Wiecie, manekin to najlepsza postać. Przytulić manekina. Nie ma nic złego w dodatkowej puszystości w twoim życiu. Dokładnie. O mój Boże, drzwi. Fajne drzwi. Winę na 4 spusty. Te drzwi mogą się już nigdy nie otworzyć. Fajne w ogóle. Jak ktoś widział, to spoilery będą, nie? Chwilowe. Trzeci i czwarty chapter to wie, dlaczego wyglądają inaczej te drzwi. To jest po prostu przejście do tego drugiego Dark Worlda, nie? No, każdy to wie. Ale to fajnie, fajnie wygląda. Tu wcześniej zjechaliśmy w ogóle. Bardzo ładnie, właśnie. Kamyczki leżące na ziemi były regularnie odkurzane i polerowane. Ktoś tu bardzo dba o szczegóły. No, widać. Dobra, idziemy do jasnego świata. Zium! Jak tam u was widzowie? No ja tutaj, tam. Jak tam żyjecie?
Już wiecie, że za no 2 tygodnie szkoła, za wszystkie klamoty z podłogi. No wiecie, że zatworzę z nich wielką kurzoną kulę. Ja mam w ogóle tą kradę? Nie mam. Od rozdziału pierwszego. Właśnie nie wiem, o co z tym chodzi. No możliwe, że... Bandaż. What the... Straszny ołówek. Możliwe, że to jest, że jak kopujesz save z rozdziału pierwszego, no bo ja mam wszystkie itemy, nie? Z tego. Cześć! Cześć mama! Cześć, cześć dinozaur. Jak Chris sobie radzi w szkole? Bardzo dobrze, Tori. Jest w grupie moich ulubionych uczniów prawdziwa gwiazda. Och, to cudownie. Czy Chris ostatnio nie zachowuje się jakoś dziwnie? Ha, nie, Chris zachowuje się normalnie. No dobrze słyszę, że ostatnio trochę zaczęłam się niepokoić. Dopiero ostatnio. Widać po kurde, czwartym chapterze, że na pewno się niepokoisz. Ten szkielet cię ubija ciągle. Nieważne. Alfie, spróbuj trochę zadbać o swoje zdrowie. I pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć. I jasne. Jeszcze patrzcie na ten szczegół, nie? Twoja mama nie może zobaczyć cię z kulą śmieci na głowie. Jeszcze zobaczcie ten fajny szczegół. Może się uda. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na Toriel. Obróciła się. To się nazywa szczegóły. Oj, przepraszam, chyba ktoś próbuje się do mnie zadzwonić. Chris, tak? Jak tam, kochanie? Co, zachowujesz się normalnie? Co masz przez to na myśli? Chris, nie dawaj mi telefonu. A potem idziesz do biblioteczki, nie biblioteczki, do biblioteki. Co już dobrze, że tym razem wiem, gdzie będziesz. Miłej zabawy. Klik. Okej, dobra. Mama, mnie ty tam nie obchodzisz. Ja idę do morskiego świata. Siom! Chodźcie tu wszyscy. Chodźcie. Ej, Chris, gdzie są wszyscy? Ju! Nie zgadniecie, kto wrócił, klauny. Lancer! Lancer został pokonany. Hej, Chris, nie wiem, co się właśnie stało, ale cholipka. Wszyscy są sam. Ale gdzie się podział zamek Lancera? Wyparował. Wyparował? A tak, kiedy fontanna została zapieczętowana, tamten dzielny świat zniknął i zmienił się znowu w zwykłą klasę. To gdzie Lancer będzie teraz mieszkał? Nie martw się, Suzy. Podbijemy zamek Lanzera.
Chris, gdy sprowadzisz tutaj obywateli innych ciemnych światów, to moc naszej fontanny zacznie zmieniać to miasteczko na różne ciekawe sposoby. Od teraz wrogowie, których oszczędzimy, zostaną zrekrutowani do naszego miasteczka. Nadal wszystkich oszczędzajmy, dobrze? Dość uśmiechów, może teraz trochę... Źle to trochę czytam. Dość uśmiechów, może teraz trochę pozwiedzamy. Chodźmy na północ, w kierunku zamku. Mam tam dla was niespodziankę. <laughs> Haha, nie jest to niespodzianka, skoro jej teraz się spodziewam. Ostatni w zamku jest świeżym jajeczkiem <laughs> wolnego wybiegu. No dawaj, Chris, chyba nie pozwolisz mu nas wyprzedzić. A, pozwolę, ja pójdę sobie tu. O, jest muzyka, już się bałem. Mogę ten? Ktoś posmakował ubrań tego manekina, jak też się wziął. Oczywiście. Przykładam usta do policzka manekina. Chris! Serio nie warto smakuje. Nie, serio nie warto. Smakuje okropne. Suzy! Tak. Cześć, no i dalej drzwi są zamknięte, no i nigdy nie zostaną otworzone. Smutne. Smutne, ale prawdziwe. To się czasami tak zdarza, że drzwi się nie otwierają, nie? Co ja gadam? Dobra, zapis. Ta. Oj, nie patrzcie na te zapisy. Nie patrzcie na nie. Ta. Nie patrzcie na ten zapis. Kurde, po co ja to tak robiłem? Bo to jest mój zapis ten. Główny, dobra, zrobię go od nowa. Ty mi to nie szkodzi. Ja go se mogę od nowa zrobić. Nie wiem, czy teraz skończymy? Chyba tak, ja nie wiem, kto ja. Kurde, bym sprawdził. Dobra, krótszy odcinek dzisiaj będzie. Jutro pozwiedzę. Jutro. Jutro, tak, jutro. Mhm. Chyba w piątek to w czwartek wyjdzie ten odcinek. Chyba w czwartek kolejny ten pozwiedzamy tutaj. Pozwiedzamy. Kiedy Undertale, nie wiem. Nie będę wiedział. Pokręćmy się tutaj może. O, drużyna, fajny gang niech się pokręci. Tak, widzowie. To do zobaczenia w kolejnym odcinku już tam niedługo. Może nie wiem, tam na pewno w czwartek ten odcinek wyjdzie. Czy nie wiem, bo ja będę musiał nową miniaturkę zrobić. Zmieniam tyle miniaturki. Yo. Już w końcu nie będzie gameplay, tam typowy film gameplayowy 2020, nie 20, 2015. No trudno. Także do zobaczenia, widzowie, tam się trzymajcie w tym jasnych światach, bo ja tutaj ten... O kurde, nie powiedziałem dzień dobry na początku. Czy powiedziałem? Nie powiedziałem, kurde. Tradycja została zerwana, stryk został zerwany. Dobra, bo nie skończę. Także do zobaczenia, tam się trzymajcie w tych mrocznych, nie mrocznych, jasnych światach. Kurde, bo uważajcie tam na drogę, bo tam jacyś wariaci jeżdżą. No. Także do zobaczenia i tam, elo.